Powiedz, dziadku, czy jesteśmy sami we wszechświecie?
Tak.
Ale nikogo tam nie ma?
Są, ale oni też sami.
Od niemal sześćdziesięciu lat radioteleskopy Communication with Extraterrestrial Intelligence programu poszukiwań inteligencji pozaziemskiej kierują anteny w niebo. Rozwijają swoje ogromne uszy w poszukiwaniu sygnału, impulsu, który zdradziłby obecność innej formy inteligencji niż nasza gdzieś w kosmosie. I po przebadaniu tysięcy gwiazd, spędzeniu tysięcy godzin na zbieraniu sygnałów, trzeba przyznać, że jak dotąd panuje całkowita cisza w eterze. A ta wielka cisza innych inteligencji dla wielu z nas jest kłopotliwa i rodzi wiele pytań. Jeśli nasza galaktyka ma setki milionów planet nadających się do życia, jak wskazują obserwacje, dlaczego nigdy nie odebraliśmy sygnałów od obcych? Aby spróbować odpowiedzieć na to pytanie, dziś przyjrzymy się najdziwniejszym wydarzeniom, jakie udało nam się zarejestrować podczas nasłuchiwania kosmosu i zastanowimy się, czy w ostatecznym rozrachunku nie słuchamy przypadkowo, zanim omówimy obecne programy nasłuchowe czytające między częstotliwościami, aby sprawdzić, czy ta wielka cisza nie jest po prostu dźwiękiem naszej niewiedzy, wytwarzanym przez obcy język, który umyka naszym radarom. Zobaczycie, że niektóre kampanie nasłuchowe zarejestrowały zadziwiające rzeczy. Tajemnicze sygnały zwykle okazywały się egzotycznymi, nieznanymi zjawiskami fizycznymi lub miały źródło w wydarzeniach na Ziemi, czasami w pokoju obok. Słuchacie dźwiękowej transkrypcji sygnału świetlnego, bardzo energetycznego, który regularnie przecinał kosmos i został wykryty w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Ten dziwny sygnał, niezwykle regularny i docierający do nas w postaci krótkich impulsów radiowych, uderzających w anteny naszych radioteleskopów dokładnie co jeden tysiąc trzysta trzydzieści siedem sekundy, nie przypominał absolutnie niczego znanego. Kiedy po raz pierwszy natrafiono na ten sygnał, zaraz po tym odkryciu w społeczności naukowej zapanowało pewne zamieszanie. Jedną z poważnie rozważanych hipotez wyjaśniających pochodzenie tych regularnych pulsacji było to, że sygnał pochodzi od potężnej technologii pozaziemskiej. W kolejnych miesiącach po wykryciu sygnału nazwano go Little Green Man, jeden mały zielony człowieczek. W innych rejonach nieba zaczęto odkrywać wiele podobnych wiązek radiowych. Sygnały tak regularne jak Little Green Man, jeden, lecz o innych pulsacjach.
Nie było już wątpliwości, właśnie odkryto niezwykłe zjawisko naturalne, które dotąd było nam nieznane. Te dziwne wiązki nie są wysyłane przez pozaziemskie cywilizacje próbujące się z nami skontaktować, lecz przez jedne z najbardziej osobliwych gwiazd, które nazywamy pulsarami. To szybko obracające się gwiazdy neutronowe, powstałe po zapadnięciu się olbrzymich gwiazd, które niczym kosmiczne latarnie mogą obracać się setki razy na sekundę, omiatając przestrzeń wiązkami, co sprawia, że wydają się migać za każdym razem, gdy ich wiązki przechodzą przez linię widzenia naszej planety. W naszym galaktycznym sąsiedztwie odkryto ponad dwa tysiące takich gwiazd o wyjątkowej regularności. W ciągu dekad, które nastąpiły po odkryciu pulsarów, kolejne wykrycia egzotycznych, dotąd nieznanych zjawisk fizycznych przez pewien czas wzbudzały wątpliwości. Najbardziej zdumiewające z tych odkryć miało miejsce w połowie lat dwa tysiące, kiedy to w Australii, analizując dane zarejestrowane przez gigantyczny radioteleskop Parkes, zauważono obecność bardzo krótkiego sygnału pochodzącego z odległego kosmosu. Był sto razy silniejszy niż szum tła kosmicznego. Sygnał wysłany przez źródło, którego średnicę oszacowano na jedną czwartą średnicy naszej planety. W obliczu tego zadziwiającego odkrycia na całym świecie inne radioteleskopy również zaczynają poszukiwania tych dziwnych rozbłysków, ale niebo pozostaje rozpaczliwie ciche dla wszystkich. Aż do momentu, gdy ponownie dochodzi do wykrycia, tym razem. Sygnał nie pochodzi z konkretnego obszaru nieba, lecz wydaje się dochodzić z niemal całego firmamentu, jakby z samej Ziemi i, co niezwykle ciekawe, radioteleskop w Parkes ponownie jest jedynym, który go wykrywa. W dwa tysiące dziesiątym roku aż szesnaście z tych dziwnych rozbłysków pojawia się w obserwatorium w Parkes i nigdzie indziej. Tak więc wszyscy są niemal pewni, że antena australijskiego obserwatorium ma poważny problem. Dwa lata później, po drugiej stronie świata, w Portoryko, ogromny radioteleskop obserwatorium Arecibo wykrywa z kolei silny sygnał radiowy o podobnej charakterystyce. I w ciągu następnych lat pojawi się cała seria. Inne sygnały tego samego typu zostaną wykryte przez inne radioteleskopy na całym świecie. Poza tymi zarejestrowanymi przez obserwatorium Parkes w dwa tysiące dziesiątym roku, wszystkie szybkie rozbłyski radiowe pochodzą z odległych galaktyk. Właśnie odkryto nowe i niezwykle częste zjawisko fizyczne w skali całego wszechświata. Uwzględniając sygnały, które często umykają naszej uwadze, oszacowano, że codziennie w kosmosie pojawia się niemal dziesięć tysięcy takich sygnałów.
Chyba że przyjmiemy, iż wszędzie we wszechświecie zaawansowane cywilizacje pozaziemskie emitują identyczny sygnał. Prawdopodobnie odkryliśmy nowe, bardzo energetyczne zjawisko występujące w burzliwym środowisku centrów galaktyk. Naturalne zjawiska powodujące szybkie rozbłyski radiowe są nadal dyskutowane, ale uważa się, że mają związek z przemianą pulsarów w czarne dziury lub zapadaniem się nowego typu gwiazd. Jeśli chodzi o sygnały, które wydają się pochodzić z dużej części nieba jednocześnie i które były wielokrotnie wykrywane tylko w Australii. I cóż, po dokładnym śledztwie przeprowadzonym przez zespoły z laboratorium w końcu udało się poznać całą prawdę. Wszystkie sygnały wykryte w latach dwa tysiące dziesiątym przez radioteleskop w Parkes nie pochodziły z krańców wszechświata, lecz z sąsiedniego pomieszczenia. Wszystkie występowały w dni robocze w godzinach pracy, a winowajca został odnaleziony. To była kuchenka mikrofalowa personelu, która za każdym razem wydawała sygnał przy otwarciu przed końcem odliczania. Kilka resztkowych mikrofal, których obecność zakłócała niesamowitą czułość radioteleskopu, tworząc sygnał częściowo podobny do tego wykrytego przez potężne zjawiska zachodzące na drugim końcu wszechświata. Australijscy naukowcy zostali niejako oszukani przez czułość swoich urządzeń. Przeszukując zawrotną symfonię fal elektromagnetycznych wszelkiego rodzaju, docierających do nas z krańców kosmosu, odkryliśmy wiele egzotycznych zjawisk, zarejestrowaliśmy impulsy od umierających gwiazd, a czasami, choć znacznie rzadziej, udało nam się nawet nagrać sygnały, których pochodzenia i znaczenia wciąż nie rozumiemy, sygnały trudne do powiązania z określonym zjawiskiem fizycznym, w której dziwna melodia, wyróżniająca się na tle kosmicznego szumu, przez chwilę mówi: nie jesteście sami, jesteśmy tutaj. Tak jest z tym, który do dziś pozostaje najbardziej zagadkowy. Sygnałem Wahoo. Nazwę zawdzięcza temu, że osoba analizująca dane z radioteleskopu, zaskoczona intensywnością i klarownością sygnału, zakreśliła anomalię na wydruku i napisała Wahoo. Tak, nietypowy silny sygnał radiowy wykryto piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w kierunku konstelacji Strzelca, co wywołało sensację. W tamtych czasach został on nadany w zakresie częstotliwości znajdującym się w pobliżu tak zwanego okna wodnego, czyli pasma częstotliwości, na którym transmisje są zabronione na naszej planecie, ponieważ to właśnie tam znajduje się sygnatura spektralna wody i wydaje nam się najbardziej logiczne, aby słuchać i nadawać właśnie tam, kiedy poszukujemy cywilizacji pozaziemskich. Główny problem z sygnałem Wahoo to fakt, że zaobserwowano go jedynie przez siedemdziesiąt dwie sekundy. Tak, bo radioteleskop, który go wykrył, korzystał wtedy tylko z obrotu Ziemi do przeszukiwania nieba.
Gdy wróciliśmy na obszar konstelacji Strzelca, skąd pochodził sygnał, już go tam nie było. Mimo wielu godzin pracy radioteleskopów na całym świecie, które obserwowały rejon nieba, skąd nadszedł sygnał Wow, tego wyjątkowego sygnału już nigdy nie wykryto. Aby wyjaśnić jego pochodzenie, rozważano kilka hipotez, wśród których pojawiły się możliwe sztuczne źródła pochodzące z naszej planety. A co z sygnałami odbitymi od szczątków w kosmosie i zakłóceniami od komety? Obecność chmur, gazu, pyłu czy innych egzotycznych źródeł wydaje się kusząca, lecz żadnej z tych hipotez nie potwierdzono z pełną pewnością. I sygnał Wow pozostaje do dziś najbardziej tajemniczym, jaki kiedykolwiek zarejestrowano. Tajemniczy sygnał, który nigdy nie powtórzył się przez sześćdziesiąt lat nasłuchu i obserwacji. Nie zawierał wystarczających danych, by coś o nim powiedzieć. To dość skromny plon. Nawet jeśli część osób uważa, że sygnał Wow to zagubiony fragment komunikacji, nieprzeznaczony dla nas. Nie zmienia to faktu, że mając tylko to do dyspozycji, daleko nie zajdziemy. I tu właśnie robi się ciekawie, ponieważ sfrustrowani tą wielką ciszą, niektórzy naukowcy zaczęli się zastanawiać, czy przypadkiem nie nasłuchujemy w złym miejscu. Zobaczycie, że ten pomysł jest fascynujący i nieco niepokojący. Mamy tendencję myśleć, że aby komunikować się w kierunku gwiazd, logiczne jest używanie powtarzających się wzorców i tworzyć sygnały za pomocą struktur matematycznych, by odróżnić je od naturalnych emisji zjawisk wypełniających niebo. Chodzi o to, że niezależnie od tego, czy jesteś człowiekiem na Ziemi, czy istotą pozaziemską na planecie w mgławicy Oriona, albo formą życia opartą na chemii krzemu, w innym układzie gwiezdnym, dopóki interesujesz się światem i próbujesz go zrozumieć, jesteś daleko stąd. Matematyka i geometria w końcu powinny się przed tobą pojawić. Każdy umysł, który stara się zrozumieć prawa natury, powinien na przykład w pewnym momencie zrodzić ideę koła i w końcu odkryć liczbę pi, bo istnieje ona potencjalnie w zależnościach geometrycznych. I bez względu na naturę i kulturę inteligencji, która ją tworzy, czy region kosmosu, w którym ta idea się pojawia, forma taka jak sfera pozostaje taka sama wszędzie we wszechświecie. Krótko mówiąc, matematyka przekraczałaby bariery kulturowe i biologiczne, byłaby pewnego rodzaju uniwersalnym językiem, na którym można się oprzeć, aby się komunikować i wyrażać. Dlatego też logicznie rzecz biorąc od dziesięcioleci staramy się znaleźć sygnały o takim właśnie wzorze. Przez prawie sześć dekad odbieraliśmy tylko niewielką część sygnałów elektromagnetycznych, uważanych za najskuteczniejszą formę komunikacji. Do komunikacji między gwiazdami, bo ich częstotliwość przenika przez ośrodek międzygwiezdny bez zniekształceń.
A może obcy wcale nie są niemi, tylko niesłyszalni, a ta ogłuszająca cisza jest tylko pozorna. Ten biały szum, pozbawiony wyraźnego wzoru, może być wypełniony językiem, który czeka na rozszyfrowanie. Komunikują się na częstotliwościach lub sposobami, o których nie pomyśleliśmy. Chodzi głównie o to, by zacząć słuchać rzeczy, na które wcześniej nie zwracaliśmy uwagi. W dwa tysiące piętnastym roku powstał Breakthrough Listen, najbardziej ambitny i kompleksowy projekt poszukiwania inteligentnego życia pozaziemskiego. Program ten wykorzystuje tysiące godzin pracy radioteleskopu i obejmuje dziesięciokrotnie większy obszar nieba niż wcześniejsze badania, nasłuchując szeptów z kosmosu, aby spróbować wykryć tam wiadomości ustrukturyzowane według logicznych i powtarzających się wzorców na długościach fal, które wydają się najbardziej odpowiednie do komunikacji. Skanuje też niebo na pozornie absurdalnych długościach fal, zwracając uwagę na to, co wydaje się tylko szumem tła. Breakthrough Listen próbuje zdystansować się. Interesuje go bardziej szczegółowy poziom niż ten, na którym zwykle bada się kosmos. Mieliśmy nadzieję, że byliśmy trochę jak antropolog prowadzący badania. Ściana zbyt blisko, niezdolny dostrzec gigantycznych rycin, które ją otaczały. Tak więc ten projekt nasłuchuje rozszerzonych częstotliwości radiowych, tak zwanej strefy ciszy, czyli tej części widma, gdzie fale nie są zakłócane przez te emitowane przez zjawiska astrofizyczne, ale także częstotliwości uznawane za nieinteresujące. Równocześnie koncentruje ogromne moce obliczeniowe na przetwarzaniu olbrzymich ilości danych zgromadzonych przez dekady obserwacji gwiazd i analizuje nawet badania fal grawitacyjnych. Za każdym razem chodzi o to, by przy jak najbardziej otwartym podejściu spróbować wykryć ewentualne anomalie. Ukryte wzorce, które mogliśmy przeoczyć, mogą świadczyć o istnieniu pozaziemskiej inteligencji. Jeśli chodzi o same obserwacje, Breakthrough Listen skupia się na nasłuchiwaniu miliona pobliskich gwiazd, ale także centralnych obszarów około stu galaktyk, a nawet białych karłów, dwudziestu gwiazd neutronowych, czarnych dziur i zagadkowych gwiazd, które w dziwny sposób zmieniają swoją jasność, a ich zachowanie nie jest jeszcze dobrze zrozumiane i które mogłyby być wyjaśnione obecnością na orbicie bardzo spekulatywnych sfer Dysona, tych megastruktur pozaziemskich, które pozwalałyby na przechwytywanie niemal całej energii gwiazd poprzez ich zasłanianie. Krótko mówiąc, to naprawdę bardzo bogaty projekt, a wszystkie zebrane dane są dostępne dla szerokiej publiczności. Jeśli Was to interesuje, zamieszczam link pod filmem. W związku z tym pytanie, które ciśnie się nam na usta, brzmi, co właściwie znaleźliśmy? Cóż, właśnie opublikowali swoją pierwszą serię wyników i ogólnie rzecz biorąc nie mamy nic. Jest co prawda jedenaście zdarzeń, które przekraczają próg istotności, ale wszystkie są zgodne z zakłóceniami częstotliwości radiowej. Występuje też seria piętnastu nietypowych rozbłysków radiowych z karłowatej galaktyki oddalonej o trzy miliardy lat świetlnych i które nadal pozostają niezrozumiałym zjawiskiem. Wielka cisza trwa dalej.
Nie wykryto żadnego śladu technologii pozaziemskiej. Aby to wyjaśnić, istnieją tylko trzy możliwości. Albo inteligentne formy życia są tak rzadkie i oddalone od siebie w przestrzeni i czasie, że żadna z nich nie jest wykrywalna w pobliżu. Albo istnieją, lecz z różnych powodów, które już omówiłem w tym filmie, nie chcą lub nie potrafią się z nami komunikować, albo po prostu słuchamy nie tam, gdzie trzeba. I wszystkie trzy możliwości są równie oszałamiające. Muszę się z wami podzielić czymś, co głęboko mnie zaniepokoiło podczas pisania tego filmu. Najpotężniejsze radioteleskopy, jakimi obecnie dysponujemy, są wystarczająco czułe, by wykryć poziomy transmisji radiowej emitowane przez nadajnik o mocy porównywalnej z radarem wojskowego samolotu. W promieniu około sto pięćdziesiąt lat świetlnych od nas taki obszar przestrzeni zawiera kilkadziesiąt tysięcy gwiazd. Można więc przypuszczać, że w promieniu sto pięćdziesiąt lat świetlnych nie ma technologicznie zaawansowanej cywilizacji chcącej się z nami komunikować. To naprawdę dużo. Można sobie wyobrazić, że komunikują się kanałami, na które jesteśmy technicznie głusi. Może próbują nawiązać dialog za pomocą fal grawitacyjnych, tych drgań czasoprzestrzeni, które mają tę zaletę, że rozchodzą się po wszechświecie praktycznie bez zakłóceń ze strony napotkanych przeszkód. Ale do ich wytworzenia w dużych ilościach potrzebne są absolutnie ogromne ilości energii, a do ich wykrycia zaawansowana infrastruktura. Może wolą milczeć, czekając, aż to my pierwsi przełamiemy dzielącą nas barierę. A co jeśli wszystkie nasze wiadomości wysłane w kosmos do tej pory pozostały bez odpowiedzi? To dlatego, że przestrzeń jest tak ogromna, że większość z nich jeszcze nie dotarła do celu. Jeśli jesteście ciekawi, szczegółowo omawiam dziwność wszystkich wysłanych sygnałów w filmie tutaj. Najbardziej lubię jedną myśl. Załóżmy, że Breakthrough Listen wykryje wkrótce wyjątkowy, powtarzalny i bogaty sygnał. Nie ma absolutnie żadnych wątpliwości, że tylko obca inteligencja mogła go stworzyć, ale ten przekaz nie został stworzony z myślą o tym, by można go było rozszyfrować. To tylko audycja radiowa, którą przechwyciliśmy. Może to być program kulinarny, film dla dorosłych z innego świata lub instrukcja budowy planety. Treść nie ma znaczenia. Nie bylibyśmy w stanie tego zrozumieć, biorąc pod uwagę, że na Ziemi hieroglify pozostawały niezrozumiane przez prawie tysiąc czterysta lat. Odkrycie kamienia z Rosetty z wielojęzycznymi tłumaczeniami umożliwiło ich rozszyfrowanie, podczas gdy zostały one wynalezione przez członków naszego gatunku, a istnieją do dziś języki, takie jak Linear A, czy te zapisane na dysku z Phaistos, które wciąż nie zostały rozszyfrowane. Można więc uznać, że zrozumienie wiadomości od obcych, nieprzeznaczonej dla innego gatunku, może być nieosiągalnym wyzwaniem.
A jednak ten bełkot byłby najciekawszą z wszystkich wiadomości. Bo bez względu na to, jaka byłaby treść tej wiadomości, czy byłby to kurs jogi, przepis na kosmiczne danie, czy technologia podróży międzygwiezdnych, najważniejsze byłoby samo jej istnienie, które szepnęłoby nam do ucha. Nie jesteście sami na tym oceanie ciszy. Tymczasem możemy jedynie snuć przypuszczenia. Spośród wszystkich hipotez wyjaśniających wielką ciszę, określanych jako paradoks Fermiego, muszę podzielić się z wami jedną z moich ulubionych, która zakłada, że ta cisza może nie jest brakiem, lecz zaproszeniem do kontemplacji naszego własnego istnienia. Chodzi o to, że zaawansowane cywilizacje pozaziemskie mogłyby celowo wybrać milczenie. Widząc już setki cywilizacji podobnych do naszej, które pojawiały się i znikały podobnych. Ona górowałaby nad naszym ludzkim zamieszaniem, czekając aż osiągniemy dojrzałość technologiczną, etyczną lub filozoficzną, zanim przerwie milczenie. Podobnie jak dorosły pozwalający dziecku odkrywać świat, aby samo mogło go poznać i zrozumieć. W tym sensie wielka cisza to głucha obecność, cień rzucony przez tych, którzy nie rozmawiają z nami, dopóki nie osiągniemy dojrzałości. W skrócie, poszukiwanie w szumie tła gwiazd sygnałów świadczących o istnieniu inteligencji pozaziemskiej to nie tylko techniczna czy naukowa przygoda. To podróż w głąb siebie, ku własnym ograniczeniom, uprzedzeniom, marzeniom i lękom. Zmusza nas do rozważenia istnienia innego w najgłębszym sensie. To poszukiwanie to próba znalezienia odpowiedzi i zachęta do zadania sobie pytań o nasze miejsce w przerastającym nas wszechświecie. I w tym sensie ta cisza jest swego rodzaju czystą kartą. Przerywam wypowiedź swojemu dawnemu ja. Przypominam, że wydałem komiks o paradoksie Fermiego i istnieniu obcych. Jestem z niego bardzo zadowolony. Warto ją przejrzeć, gdy będziecie blisko księgarni.